Dzień dobry, dzień dobry, to znowu ja i dzisiaj opowiem Wam trochę o wartości kart, czyli value, o tym, jak bardzo się opłaca trzymać je w deku i wkładać je do niego, jak bardzo opłaca się w ogóle mieć takie karty, korzystać z nich i po prostu jak dostrzec różnicę i poradzić sobie z niektórymi problemami w wyborach, czy dana karta jest dobra, czy nie do końca. No i oczywiście, żeby po prostu robić swoje deki coraz mocniejsze, żeby dawać sobie z tym sam, samemu radę i oceniać karty już zanim jeszcze nawet wyjdą, często w spoilerach czy coś, czy opłaca się inwestować w nie, czy rzeczywiście jest to dobry pomysł, taka karta, czy będzie, czy jest silna, czy będzie miała jakiś potencjał, prawda? No więc tak, e, value karty. Wartość karty jest przede wszystkim zależna od dwóch rzeczy, od jej kosztu i od efektu, który wywołuje. Przy zaklęciach, no jest to przy zaklęciach typu Instant Sorcery, Enchant i tak dalej. Nie mówimy o kreaturkach. E, przy tych zaklęciach jest to o tyle proste, że no, mamy sam koszt, mamy efekt. Przy kreaturach jest o tyle trudniej, że do tego są jeszcze statystyki. Teraz tak, kolejną rzeczą będzie rzadkość karty, bo niektóre commony, zazwyczaj nawet większość commonów, będzie statystycznie po prostu słabsza od y, uncommonów, czy rare'ów, czy mythiców, tak? Bo po prostu są łatwiejsze do zdobycia, więc jest jasne, że mają słabsze efekty w porównaniu do tego, co droższe karty. Prosta sprawa. I teraz tak. Przedstawię Wam to na moim ulubionym przykładzie, czyli na czerwonych kartach do typowego burnu. Mianowicie mamy karty, które w burnie po prostu mają robić damage jakimś tam niskim kosztem, bo burn to jest raczej typowo agresywny deck, e, typowo agresywna strategia, więc wykorzystujemy niski koszt, żeby zadawać obrażenia kreaturom i przeciwnikowi samemu w sobie. I teraz tak. Najpopularniejszą kartą tego typu jest Lightning Strike. Lightning Strike zadaje e, trzy obrażenia do wybranej kreatury lub gracza za dwa many.
Jest instantem, to jest bardzo istotna rzecz, bo to też jest pewna, pewien wyznacznik y, siły karty. I teraz tak, to jest taki naprawdę rzeczywiście Lightning Strike jest wyznacznikiem tego, jak powinien wyglądać e, dobry burn. Za dwa many zadajemy trzy obrażenia, kiedy chcemy, w kreaturę albo gracza. Jest super. Obok dla zestawienia daję Incendiary Flow. Za dwa many, ok, super. Zadajemy trzy obrażenia do kreatury albo gracza, ok. Ale ma dodatkowy efekt. If a creature dealt damage this way would die this turn, exile it instead, tak? Czyli w tym momencie, jeżeli zabijemy tym kreaturkę, jeżeli w, to, w nią celowaliśmy, to wygnamy ją. No i co się równoważy z tym? No bo tutaj instant trzy damage do kreatury gracza za dwa many, no halo. Tutaj jest przecież mocniejszy efekt, tak? Chodzi tylko o to, że jest to sorcery. Czyli po prostu w tym momencie nie mamy możliwości rzucenia tego kiedykolwiek, tylko w swojej turze, tak? Czyli ty, teraz patrząc na to, na każdej karcie musi się jakoś wyrównywać jej siła. Tu mamy trzy, trzy obrażenia do gracza albo kreatury, kiedy chcemy, uncommon za dwa many. Tu mamy trzy obrażenia do gracza albo kreatury, ale jeszcze z dodatkowym wygnaniem tej, tej kreatury, też uncommon, ale sorcery, prawda? No więc to jest jedna z rzeczy, która będzie nas interesowała. Dalej. Mamy tutaj trzy karty za jeden many, które są tak samo typowym burnem. Galvanic Bombardment zadaje za jeden many x obrażeń, gdzie x to dwa plus ilość tej karty już na cmentarzu. Czyli za pierwszym razem, jak tego użyjemy, zadamy dwa obrażenia, za drugim trzy, potem cztery, potem pięć. Tu mamy szoka. No i to tutaj do zwykłej kreatury. Instant za jeden do zwykłej kreatury. Szok. Bardzo popularna też karta. Za jeden many dwa obrażenia. Tutaj mamy za dwa many trzy na Lightning Strike'u. Tutaj na szoku za jeden dwa. Instant. Ale do gracza albo do kreatury, tak? Tu zwiększa nam się ten damage. Jest to mocna karta rzeczywiście w, w późniejszych fazach. Ale tylko do kreatury. Więc tu jest to, to ten balans, prawda? Tu z kolei jeszcze dałem do zestawienia Lightning Axe, który tak samo jest instantem za jeden many i zadaje aż pięć obrażeń, ale jako efekt balansujący musimy zapłacić jeszcze dodatkowo pięć many albo odrzucić kartę. No raczej z pięciu many nie będziemy za często korzystać, więc prędzej ten discard. Czyli zawsze jakoś wszystkie te efekty powinny się równoważyć, tak? I te karty raczej są z przedziału tych, tych mocnych, tych grywalnych. Tu z kolei mamy karty, które no już trochę od tego odchodzą. Ponieważ, tak jak tutaj mieliśmy, to jest najlepszy wyznacznik. Lightning Strike za dwa many trzy, trzy damage'a do kreatury albo gracza. Tutaj mamy dwa przykłady Które pokazują kiepską kartę w tym wydaniu. Bombard. Za trzy many zadaj cztery obrażenia do, do kreatury. Tak? Za trzy many instant zadaj cztery obrażenia do kreatury. Kiedy rzucając dwa szoki mamy cztery obrażenia do y, kre, kreatury albo gracza za dwa many, nie za trzy. Co prawda tutaj wchodzi też aspekt tego, że to są dwie wtedy karty zamiast jednej, ale mimo wszystko. Electrify. Za cztery many cztery damage'a do kreatury. Jeszcze gorsze od tego, bo jest o jedno droższe i robi dokładnie to samo. Totalny bezsens. Strasznie słaba karta. Tutaj. Za pięć many zadajemy cztery obrażenia do kreatury albo gracza. Gdzie rzucając dwa Lightning Strike'i albo Lightning Strike'a i Shocka, jesteśmy w stanie zrobić i tak więcej za mniej many. Reduce to Ashes nie jest aż tak słabą kartą, jest po prostu kiepska w stosunku do innych, prawda? Bo ma efekt podobny do Incendiary Flow, czyli zadajemy trzy, ileś tam damage'a i jeżeli kreaturka umrze, to mm, wyexilujemy ją. Z tym, że jest to sorcery i może trafić tylko w kreaturę. Incendiary Flow jest sorcery, ale może też w kreaturę czy w gracza. I za dwa many zadaje trzy damage'a. To za pięć many zadaje pięć damage'a. Tu jest to. I Alchemist's Greeting. Typowa karta, która jest zależna od swojego innego efektu, żeby była dobra. Za pięć many zadaj cztery damage'a do kreatury. No to jest jeszcze gorsze od Electrify'a, który za cztery many zadaje cztery damage'a do kreatury. Z tym, że on ma efekt Madness, który za dwa many, jeżeli, z, y, że po prostu zdiscardujemy tą kartę, to za dwa many możemy jej użyć. Czyli za dwa many zadajemy cztery damage'a do kreatury, tak? Czyli w tym wypadku wychodzi to, no powiedzmy, na równi z Lightning Strike'iem, biorąc pod uwagę to, że nie możemy wycelować w gracza. Teraz takie rzeczy odnoszą się też do kreatur, gdzie przy, w ich wypadku jest typowa zasada. Przy y, zaklęciach no zazwyczaj nie, no powiedzmy, że typowy counter spell powinien kosztować z trzy many, albo typowy właśnie burn z dwa many za trzy damage'a, jeden za dwa i tak dalej, prawda? Tutaj przy kreaturkach mamy y, coś takiego, że łączna mana powinna wynosić, może inaczej, statystyki powinny wynosić podwojony koszt many przy zwykłej kreaturze bez efektu. Czyli na przykład mamy dobry, dobry przykład tutaj. Falkenrath Reaver za dwa many mamy gościa dwa dwa, tak? Podwojona, podwojone statystyki cztery. Znaczy statystyki to cztery, czyli podwojony koszt many. dwa razy dwa jest cztery, tak? Czyli tutaj się sprawdza do zwykłej kreatury bez żadnych efektów. Spójrzmy na inne. Tu mamy tak samo dwójkę i tutaj też. Borderland Marauder dostaje, jest za dwa many jeden na dwa. Czyli w tym wypadku, jeżeli nie miałby żadnego efektu, no jest od razu przegrywa z tym, prawda? Z tym, że ma dodatkowy efekt, że dostaje plus dwa od, do ataku za każdym razem jak atakuje. Czyli jeżeli używamy go, on się robi trzy dwa. Ten dalej zostanie dwa dwa w tym momencie. Czyli tu jest ten balans, prawda? No ale normalnie jest jeden dwa. Atakuje, jest silniejszy. Nie atakuje, jest słabszy. Tu z kolei przykład karty, no w tym wypadku moim zdaniem gorszej, no bo w danych typach może to odpowiada. W agro czy w deku, którym chcemy się pozbywać kreatur przeciwnika albo cały czas atakować, zmuszać go do blokowania. Za dwa many dwa na dwa, czyli taki jak tutaj. Z tym, że ma efekt negatywny dla nas, czy dla samego siebie, który sprawia, że musi atakować za każdym razem, kiedy, kiedy jest to możliwe. No chyba że mamy innego gościa z podtypem Ally. No więc taka mechanika jak tutaj, że atakujesz za każdym razem, jest najczęściej wykorzystywana przy kartach, które są, mają o wiele zawyżone statystyki, albo no chociaż po prostu zawyżone statystyki w stosunku do kosztu. Mamy na przykład Ogra cztery dwa za dwa many, ale atakuje za każdym razem, prawda? Albo trzy dwa i atakuje za każdym razem. To jest to, to jest, to ma być ten balans. W tym wypadku ta karta jest po prostu słaba, bo za dwa many mamy gościa dwa na dwa, który jest zmuszony do, cały czas, żeby atakować. Tu mamy za dwa many gościa dwa na dwa, który po prostu jest dwa na dwa. Więc tutaj to trzeba też zauważyć. Na innych przykładach. Tutaj. Commony, bo nie działam w tym momencie na uncommonach, na rarach i tak dalej, bo wiadomo, że im wyżej, tym mocniejsza jest ta karta, ma lepszy efekt. Zazwyczaj, prawda?
Zwykłe ciało, za trzy many cztery na dwa. cztery plus dwa to sześć. trzy many razy dwa też sześć, więc jest ok, jest dobra karta. Tutaj za trzy many dwa na trzy. Za trzy many dwa na trzy. Ten za każdym razem jak atakuje, dostaje plus dwa do ataku, czyli robi się cztery, cztery na trzy. Czyli tak samo tutaj by wygrywał z tym, prawda? Ale jest ten, to, to, że ten warunek, że musi atakować. Ten z kolei ma jeszcze trudniejszy warunek do spełnienia, aczkolwiek ma dodatkowy efekt z tego, prawda? Bo tak samo dostaje plus dwa do ataku, ale dostaje też trample, ale tylko w wypadkach, kiedy zagramy jakiś artefakt. Czyli jeżeli artefakt nie wszedł, on dalej jest dwa trzy zatrzymany. Czyli no dość przeciętny bądź słaby. Kolejną rzeczą, która jest też istotna dla nas, jest stosunek życie a atak. Zazwyczaj gracze preferują karty, które po prostu mają mniej ataku, a więcej życia w tym zestawieniu, ponieważ po prostu są w stanie więcej przeżyć, więcej zostać na stole. Przy agresywnych dekach wygląda to inaczej, no bo ten atak jest potrzebny, prawda? Chcemy zadać więcej obrażeń, trochę mniej nam zależy na obronie, ale zazwyczaj jednak karty, które mają więcej życia i nie tyle mniej ataku, są w stanie po prostu więcej zrobić na tym stole, więcej zdziałać i zapewnić nam po prostu lepszą sytuację. Efekty kart. Mm. No karty, tak jak mówiłem wcześniej, na przykładzie tych zaklęć typowo burnowych. Każda karta musi być zbalansowana pod względem w stosunku koszt do efektu, prawda? Jeżeli kreaturka ma tak no typowo właśnie jak wam powiedziałem wcześniej, podwojone, podwojona mana do statystyk. Przy zwykłej kreaturze, która nic nie robi, jeżeli ma dany efekt, zazwyczaj balansuje to efekt samej karty bądź jej koszt. Tutaj mamy zestawienie właśnie dwóch postaci cztery dwa. Ta jest za trzy many, zgadzałoby się, ale ta jest za cztery many. Jeżeli nie miałaby innego efektu, byłaby bardzo słabą kartą, bo za cztery many zagrywać cztery dwa, no jeżeli możemy mieć cztery cztery, które o więcej, wiele więcej przeżyje, nie ma sensu. Z tym, że w tym momencie wchodzi tutaj efekt tej karty, który mówi o O tym, że za każdym razem, jeżeli zagramy landa, to ta kreatura dostaje first strike do końca tury. Czyli w tym momencie robi się z niej zabójca, dla którego życie nie jest ważne, prawda? Czyli automatycznie zwiększa się wartość tej karty. No jeszcze trzeba porównać to z innymi kartami w tym przedziale. Za cztery many możemy mieć na pewno o wiele więcej silniejszych kart, ale jest to zwykły common, prawda? Więc na to też trzeba patrzeć. Jeszcze jedną z rzeczy, które są ważne przy tym, są po prostu sam fakt tego, jaki typ ma kreatura. Kreatura może być z po prostu z tribu czegoś, co w ogóle nie ma wsparcia, nie działa, nie ma kart żadnych, które się z tym dobrze kombią. A kreatura może mieć, y, po prostu być na przykład takim dinozaurem, do którego dogrywamy jeszcze innego dinozaura, one się buffują nawzajem i tak dalej, są przez to o wiele mocniejsze. Więc na to też trzeba patrzeć. To jest jeden z mniej, o wiele mniej ważnych aspektów, ale zawsze jednak jakoś tam to istnieje w grze. Kolejna rzecz, kombogenność. Karty, które nie mają żadnych, po prostu nie działają w żaden sposób z innymi kartami, są bezużyteczne, bo nie da się ich w żaden sposób połączyć, żeby sensownie zagrać. Mają o wiele mniejszy sens, mniejszą wartość dla, na, dla nas od razu, niż takie, które można rzeczywiście wykorzystać, żeby dobrze coś rozegrać i żeby mieć z tego jak największy pożytek. No i co? Co do tych komb, to polecam Wam jeszcze przy okazji sprawdzać rulingi w internecie, które naprawdę pomagają, chociażby w Gathererze. Wszędzie tam znajdziecie zasady, które potrafią jakby w pewnym sensie tę ukrytą siłę niektórych kart w połączeniu ze sobą odnaleźć. Więc to jest też dobra rzecz, ale o tym na pewno będzie kiedyś osobny filmik, bo, bo na to warto po prostu sprawdzać uwagę. Ten odcinek miał być jeszcze tak a propos tego budowania deków i po prostu pomóc Wam trochę ogarnąć się w tym wszystkim, jak powinno się z tymi kartami, jak powinno się postępować, jak powinno się sprawdzać, czy warto je grać i no i jaki, jaki ma to z grubsza sens. No to żebyście mieli jakiś fundament do tego, czy warto inwestować w jakąś kartę, czy nie warto. Czy warto brać ją do deku, czy jednak nie. Ode mnie byłoby to na tyle. Nie chcę Was znowu zanudzać. I co? Do następnego razu. Dziękuję za oglądanie.